I co? Umiem! Umiem! Zdziwieni? Trzymaj to. Wtedy będzie lepszy gaz, tak? Jak przytrzymam, będzie lepszy gaz, okej. Oh my god! Oh my god! Okej? Mamy! Tylko syrop! Żeby nie straciło gazu. Dobra. Okej, wleję bardzo dużo tego syropu. Okej? Butelka. Okej, szybko. O kurwa! O matko! Bo ta podłoga mi się będzie kleić! Kocham sprzątać. To moje hobby, moja pasja. Nic innego w życiu mnie nie interesuje, tylko sprzątanie. To jest coś, co wyznacza nowe trendy. Kocham sprzątać, przy sprzątaniu umiem się skupić, umiem być sobą. Sprzątanie daje mi odwagi i energii. Sprzątanie jest najlepszym, co mnie w życiu spotkało. Dziękuję za każdą chwilę, kiedy mogę sprzątać. Jest to cudowne uczucie. Nigdy w życiu nie doznałem tak pięknego uczucia, jak sprzątając. Jest to cudne, naprawdę. Dziękuję.